Cześć, witajcie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Supermarket Simulator. Proszę Państwa, jestem w trakcie zamówienia, bo tutaj musimy oczywiście sobie troszeczkę ten sklep zatowarować. I właśnie. I tak sobie tutaj delikatnie go towaruję. Ten ryż to wytrzymamy. Dobrze, patrzmy. Chlebek mały. Oczywiście walczymy dalej, nie? Natomiast dzisiaj czas na słodyczki. Bo przecież wiadomo. Czekajcie, czy mnie gdzieś został jeszcze może serek maniakelka, czy to już wszystko, co... Nie, no wszystko już. Olej tutaj jeszcze nam wisi. Dobrze, wiecie co? Tak coś czuję, że chyba nie musiałbym tutaj już kupować więcej. Może kegi. Raz, dwa. Raz wódeczkę. Tu trzy i tu pięć. Wiecie co zauważyłem? Że tutaj w tym akurat sklepie to lepiej schodzą te niebieskie kegi niż te żółte kegi. Jakoś tak, nie wiem, czy taki boom jest na to teraz, tak wiecie, się porwali. Czy o co kaman, ale tak właśnie się dzieje. No dobra. Tutaj może by tabletki domówić. Siuwaksy karamelki. To do kibla. Raz ten płyn, raz wybielacz. Sraj taśma musi być. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. I tutaj też cztery. A, ziemnioki. Zapomniałem, że ziemnioki doszły. <clears throat> I ptaki. 2, 4, 5. I ptaków 6. Dobra. Myślę, że to wszystko. Zobaczmy, jak tam wyszliśmy na tym. Nie, no delikatnie, naprawdę. No i dobrze. Chłopaki zaraz... O, już widzę, że ruszyli dupska. To oni to powinni wszystko wziąć i poroznosić, a my... Aha, kuźwa, mleka zapomniałem, patrzcie. Raz, dwa, no i właśnie. Dwa. A, jeszcze to. Dobra, dwa, ale jeszcze potem cztery.
Niech oni to wszystko mi wezmą i porozkładają. A my teraz możemy, proszę Państwa, ogarnąć kwestię słodyczy. Czyli tak. <clears throat> Kwestia słodyczy. Zacznijmy może <clears throat> tutaj od tych ciasteczek. Po jednej sztuce. Chyba że nie, po dwie. O. W słodycze, słuchajcie, wliczymy również chipaki, nie? Więc chipsy też dojdą do tego. I tam je umieścimy. Proszę uprzejmie. I czy jeszcze gdzieś jakieś słodyczki były? Nie, to wszystko. Dobra. Dobra, i teraz tak. Musimy to wszystko poogarniać. Najpierw, w ogóle to chłopaków to wstrzymam, bo wiadomo, oni się zaraz rzucą tutaj na to. Teraz pytanie, gdzie ja mam jakiekolwiek miejsce, ale w większej ilości, bo tutaj widzę, że tylko dwa regały mi zostały. To tak trochę nie za bardzo. Tu by można było zrobić sektor słodyczy. Tylko mnie właśnie potrzebny jest regał. Jakieś raksy tam chyba były. A, dupa Jasia, kuźwa. Już nie ma. A, no to jeszcze musimy regały zamówić. To teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Za tysiaka. Myślę, że tyle na razie styknie. I w takim układzie... A, bo mogło... Ale to tak koło chemii słodycze? Ja tu sobie miejsce na pozostałą chemię zrobiłem, nie? Myślę, że tutaj jednak byśmy poustawiali to wszystko. I zaraz będziemy kombinować, zaraz będziemy patrzeć, zaraz będziemy rozkładać to wszystko tak, żeby to w miarę nam się opłacało. Oczywiście jeśli mowa o tych chipsach, chrupkach, czy Doritosach, czy jeszcze inaczej jak to nazwać, no to my będziemy może nie tyle dedykować cały regał, Co cały pion. No kuźwa, już kliknąłem, a ten akurat się czerwony skubany zrobił. No wejrzesz. Czyli tak, tutaj chips, tutaj chips. I one stakują się po dwa. Czyli to będzie 8 kartonów. I liczę, że tyle będzie wystarczało, ale to wiecie, różnie bywa. Może zacznijmy właśnie. Tamte wzięliśmy. O, a te są jeszcze potrzebne. Więc my ogarniemy sobie to tutaj na uboczu. O. To będzie w ten sposób i tutaj będzie w ten sposób, tak? I to byśmy mieli z głowy, jeżeli chodzi o chipsy. A reszta, no to już będziemy rozlokowywać, patrząc, co my tam jeszcze byśmy mieli. Ale ja widzę, że to są pudełka, znaczy to są produkty, które stakują się po 6. I teraz sobie to skategoryzujmy może. Rozdzielajmy. Tutaj ciasteczka takie. Ciucierki, karamelki. I to już będzie tyle, tak? To już powtórka z rozrywki, tak? To już są podwójne produkty. Dobra. Czyli mamy 4. No i fajnie, że parzyście. Lubię parzyście. Bo jak mam parzyście, to wtedy przy 4 tutaj półkach to fajnie to rozlokować. To w takim wypadku myślę, że 12 pudełek <laughs> takich produktów to świat i ludzie, czyli ten regał nie będzie nam chwilowo potrzebny. Tam chyba później jeszcze coś dojdzie z tego, co pamiętam, nie? Tak mi się coś wydaje, że tam coś jeszcze chyba w licencjach jakieś słodyczki dojdą. Ale to będziemy się tym martwić nieco później. Jak na razie to musimy to wprowadzić do sklepu z powrotem, ponieważ ludzie narzekają, że tego nie ma, a być powinno, bo to było. No to niech mają. <clears throat> I teraz zastanawiam mnie tylko, gdzie to ulokować, bo nie jest takie hop-siup, jakby się wydawało. Dobra, to patrzymy. Najsensowniej byłoby te słodycze dać tutaj.
Tak mi się wydaje. <clears throat> No bo gdzie jeszcze? Gdzie by jeszcze można było je machnąć? Ja tutaj nie widzę takich możliwości. Natomiast tutaj bym dał chipsy z jednej strony, chipsy z drugiej strony, po regale, nie? Dedykowałbym regał. No i tutaj raz, dwa, trzy i cztery, tak? Czyli akurat byśmy mieli, słuchajcie, mieli sprawę załatwioną. Chłopaki spauzowani? Tak. Chłopaki spauzowani, to możemy to machnąć. Powtarzam raz jeszcze dla tych, co być może nie zrozumieli, że to jest układ tymczasowy. To się zmieni. Oczywiście musimy ceny poustalać, nie możemy zapomnieć, bo przecież już tak wiele razy było, że mi się właśnie zapomniało. I kuźwa za darmochę sprzedawałem wszystko. Teraz pytanie, czy robić to w poziomie, czy robić to w pionie? Ale chyba zrobię to w poziomie, będzie ładniej. Tylko mam za mało. <laughs> Czekajcie, to nie tak w takim razie. A, zapomniałem, że jak zamknę karton, to tu już dupa. To już nic z tym nie zrobię. To inaczej. Ogarnijmy to tak, tutaj zostawię puste. Z tego wezmę tu, o. No bo żeby chłopcy mi to ogarnęli, nie? O, o, o. Ten sposób, nie? No i teraz mogę to wyrzucić. No i zostają nam jeszcze ciucierki, karamelki. Oczywiście karamelka się ucieszy, bo w końcu odzyskała ciucierki. A w połączeniu z siuwaksem to oczywiście jest to mieszanka wybuchowa. Karamelka bardzo lubi takie właśnie tutaj mieszanki. Zresztą to jest jej wybór, jej przepis na sukces, na sraczkę. Także takie rzeczy, nie? Czy ta mąka mi się zmieści na półkę? O. No tak samotna tu stała. No i dobra, i to byśmy mieli sprawę załatwioną. Natomiast to mamy sprawę załatwioną, jeżeli chodzi o kwestię związaną z wydzieleniem miejsca. A teraz musimy po prostu zrobić zamówienie. Więc tutaj będzie 7 opakowań tych chipaków.
Tyle samo tu. I teraz tak, ciucierki. Na razie 10, tak delikatnie, nie? I to byśmy mieli. I to w porządku. I teraz idziemy zobaczyć, jak to tam wyszło, jeśli chodzi o kwestię zamówienia. 1774. Ale my, proszę Państwa, jeszcze dodatkowo, skoro mamy tyle hajsu, to z powrotem byśmy może... O! A czekajcie, kurde, to ja tu nie mam książek? Aha. Tej licencji nie wykupiłem. Ale może to i lepiej, słuchajcie. To zamówimy. To uzbieramy i wtedy wykupimy i będziemy mogli książki wprowadzić. A widzicie, tutaj jestem nieco cofnięty. Ale w porządku, to nic. Teraz tak. To w takim razie pyk. I czy coś zostało? Nie. To chłopaków uruchomimy, a my w tym czasie wyznaczymy sobie ceny tutaj, ustalimy, nie? Czyli to będzie za 5,70. Te będą za 6,40. Ciasteczka będą za 2,20. Strasznie tanio. Te ciasteczka będą za 4,30. Proszę uprzejmie. Ciucierki karamelki będą za 4,30. I czekoladki za $4 i 10 centów. O. I chyba wszystko mamy. Chyba tam nie trzeba się niczym przejmować za bardzo. Tutaj lodziki jakoś niepodokładane są. Co by mogło wskazywać na to, że nie mamy ich na magazynie, ale to nic. Otwórzmy, proszę Państwa, sklep i zaróbmy w tę Wielkanoc trochę pieniądza, bo mamy kolejne produkty, które powinny przyciągnąć jeszcze większą liczbę klientów, a my oczywiście przypominamy, że musimy, proszę Państwa, tutaj obsługiwać tych naszych dziubasów, którzy przyjdą, po to, żeby dobić tutaj do 900 obsłużonych klientów, co umożliwi nam zatrudnienie trzeciego kasjera. Bo level to my mamy, tylko że nie mamy obsłużonych klientów. Następnie będziemy musieli dobić do 1750. Więc wiadomo, Trochę tutaj trzeba pokombinować. No ale widzę, że chłopaki sobie radzą. Ja szybciutko tylko skoczę tu, zobaczę, co się dzieje, bo... O. O Jezu, po co tyle? Co to jest? To jest ryż basmati, tak? Aha. A nie, to może być tyle. Coś mało mam tych produktów, więc szybko podejrzę, co tu się dzieje. Fryteczki. A to są te chirioski. Dobra, jeszcze czokapiki. Lodziki. No, widzę, że lodziki tam są wykładane jakieś. Fajnie, że widzę, co jest brane. Że ktoś wziął z półki i muszę mieć baczenie na to, że ktoś wziął, żeby nie dopchać tego. O, tak samo jak tu parmezan, nie? Ale wziął karton, to mogę sobie jeden dorzucić, nie? Tylko że on się nie wrzuci. O, tam. Nikt mi jeszcze nie wali w dzwonka, nie? Mhm. No i teraz mi walnęli w dzwonka, to ja w takim razie szybciutko tylko zamówię. Stryk. O. Wszystko tam wpadło, a ja mogę już zacząć obsługiwać, także dzień dobry pani. Witam w tę niedzielę wielkanocną. Nasz sklep oczywiście pod mokrą smerfetką jest otwarty. Także tutaj nie ma to tamto, robić trzeba, tu wolnego nie ma. 90 centów reszty dla pani z The Walking Dead. Proszę bardzo. Oczywiście już jest marudzenie, że za duże kolejki, ale no cóż, jedyny otwarty sklep w Wielkanoc. Tutaj nawet ropuchy są pozamykane, więc wszyscy grzeją do nas. A że my jesteśmy dodatkowo jeszcze bardzo dobrze wyposażeni, zatowarowani, to tym bardziej jest to wielka pokusa, żeby tę niedzielę wielkanocną zamiast spędzać czas z rodziną w domu, to się spędza czas na zakupach oczywiście. To jest taki polandyjski standard i taki rodzinny model spędzania weekendów. 140, 60, proszę uprzejmie.
Proszę, pan akurat tutaj obiad wielkanocny już ma na gotowca, czyli pizzę. Popitka też tam widziałem, że poszła. Tutaj pan również idzie w ślady młodszego kolegi, bo po co się tam... <coughs> O, pani starsza Wielkanoc, proszę państwa, nie pije najwyraźniej, bo wódeczki nie wzięła, a zwykle wódeczkę brała i zaopatrywała jednak zamrażarkę. Tutaj młoda pani stawia loda. Jest to chyba taki prezent od zajączka dla kogoś. Proszę bardzo. Mniejsza pani bardzo ambitnie podchodzi, bo aż 3 ptaki wzięła. Także będzie miała pełne ręce roboty. Ale też będzie miała co włożyć do ust. Proszę bardzo. No, gruby też idzie na gotowce. 142. Elegancko. 76 dolarów, 20 centów. Pan stwierdził, że on samotny to nie ma co zaopatrywać lodówki. Wziął tylko to, co niezbędne, czyli mozzarella i strajtaśmę. <laughs> 63,40. Elegancko. 112,40. Ile my to mamy? 15 tysięcy, prawie 16. Dla pana dolarek 50 reszty. No i dolarek 50 reszty dla pani starszej. Elegancko. 204,80. Ja już nawet nie wiem, kuźwa, kto tutaj w kolejce stoi, a kto jeszcze zakupy robi, bo taki miszmasz, taki przemiał tutaj jest tych ludzi, że zlewają mi się.
Dobra. My prawdopodobnie, proszę Państwa, chyba już wszystko wprowadziliśmy do sklepu z produktów, na które licencje mieliśmy wykupione, więc wydaje mi się, że tu pod tym kątem nie powinniśmy mieć problemów. Jedyne problemy mogą być w momencie, kiedy jakiegoś towaru, załóżmy, zabraknie, tak? I tutaj będziemy musieli, bo mamy kilka takich towarów, proszę Państwa, gdzie trzeba byłoby jednak dedykować albo więcej półek na regałach, albo wręcz cały regał. I to jest ten, powiedzmy, taki ala twarożek, który w lodówce trzymamy. 97, 90. 2 dolarki i 50 centów. O, pan zaszalał. 49 i 40 centów. Dolar 40. A ja tylko na chwilkę pójdę. Zaraz, proszę pani, co mi pani tam klepie tego dzwonka? Ile już mam obsłużonych? 594 osoby. No to jeszcze nieco ponad 300. Tak? Tak. 201,80. 17,20. Zaraz nas będzie stać na licencję, proszę Państwa. 102,50. Już nas stać. No ale my to musimy dobić tak mniej więcej do 30 tysięcy. 15,30. Wiecie, nie możemy wypultać się z całego hajsu, bo nie będziemy mieli na towar. O, masz ci los. 89. Mhm. Dolar 70 dla pana.
Jeszcze masa ludzi jest, proszę Państwa, w sklepie. Niesamowite. 10 centów. <clears throat> 5 dolarów i 60 centów. 1 dolarek reszty. I pan płaci 208 dolarów. Proszę bardzo, prawie 25 tysięcy. Elegancko. 43 dolary i 70 centów. Proszę bardzo, elegancko. Ale kurczę, kasa rośnie. Piękne to jest. Ciekawy jestem, jaki będzie obrót i ilu tak naprawdę klientów będzie. Ja myślę, że ponad 200 to spokojnie. Tak obstawiam. 151,30. 148,50. Pani Cycasta 88,50. No, myślę, że to już mamy końcóweczkę. Ostatnich dwóch klientów u mnie. Chłopaki jeszcze tam słyszę, że walczą na cardio. <laughs> Równiutko pan zapłacił. I pani 137,80. Czy ktoś jeszcze mi tutaj się szlaja po sklepie? Jakiś klient? Chyba nie. No dobrze, proszę Państwa, niecałe 28 tysięcy mamy na naszym koncie. Podsumujmy dzień. 214 klientów, obrót na kwotę 20 499 dolarów i 80 centów, więc całkiem, całkiem przyzwoicie. No i mamy zysk, tak? Mamy zysk. Także dobrze, elegancko. Proszę Państwa, walczymy dalej oczywiście i dalej będziemy walczyli. Trzeba delikatnie sklep zatowarować, trzeba go otworzyć. No i oczywiście zebrać pieniądze na kolejną licencję. Mamy jak najbardziej, stać nas, tylko że jeszcze by trzeba było troszeczkę tych pieniędzy dozbierać, tak żeby nam starczyło na towar. Tymczasem dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się. No i do zobaczenia. Pa, pa.